Cześć! To już jutro otwieramy nasz nowy sklep na ulicy Kolejowej w Brodnicy. Będą demobusy. Każdy, kto zrobił u nas zakupy z V T A K, wyjdzie z dwoma prezentami. Kablem do ładowarki oraz żarówką. Metabo i Hikoki będzie rozdawało akumulatory, ale każdy, kto zrobi zakupy z Metabo u nas jutro, tylko jutro, za półtora tysiąca dostanie taki plecak, a każdy, kto zrobi zakupy co najmniej na tysiąc złotych w Hikoki, dostanie czapkę Hikoki Okruch Team. Jak zawsze zawita u nas demobus marki Rubi, czyli profesjonalne narzędzia dla glazurników. I tutaj, wydając tysiąc złotych, dostaniesz koronkę diamentową gratis. Jeżeli wydasz co najmniej trzysta złotych na produkty marki Adler, dostaniesz pistolet do przedmuchiwania gratis. A jeśli jesteś fanem marki Dedra, to oczywiście będzie jutro u nas demobus tej marki i do każdego zakupu za pięć stówek dostaniesz mobilną ładowarkę do sasów za darmo. Zapraszam Cię jutro, w poniedziałek osiemnastego sierpnia od godziny dziesiątej do piętnastej. Będzie dużo demobusów, dużo prezentów, będzie wojskowa grochówa. Nie możecie tam zabraknąć. Do zobaczenia, cześć!